Śnieg padał cicho na ulicę Krakowa tego grudniowego wieczoru, gdy Maria Kowalska została przyprowadzona do szpitala przez swoją córkę Anetę. Starsza kobieta wydawała się zagubiona. Jej wzrok wędrował po białych korytarzach, jakby szukała czegoś, co mogłoby przywrócić jej sens bezpieczeństwa. Dr Tomasz Nowak, jeden z najbardziej szanowanych neurologów w mieście, właśnie kończył swoją długą zmianę. Miał zaledwie 35 lat, ale jego twarz nosiła już ślady zmęczenia i rozczarowania. Kariera, którą tak starannie budował, zaczynała ciążyć mu coraz bardziej. Każdy dzień przynosił nowe przypadki, nowe cierpienie, a on czuł się coraz bardziej bezsilny wobec nieubłaganych chorób, które niszczyły umysły jego pacjentów. Gdy pielęgniarka poinformowała go o nowej pacjentce, westchnął ciężko. Maria Kowalska, 78 lat, podejrzenie choroby Alzheimera w zaawansowanym stadium. Kolejny przypadek, który prawdopodobnie nie rokował nadziei na poprawę. Doktorze, proszę, błagała Aneta, trzymając dłoń swojej matki. Ona nie zawsze była taka. Mama była nauczycielką historii przez 40 lat. Znała każdą datę, każde wydarzenie. A teraz czasami nie poznaje nawet mnie. Tomasz spojrzał na dokumentację medyczną. Wyniki były jednoznaczne. Choroba postępowała szybko. W jego doświadczeniu takie przypadki kończyły się tylko jednym sposobem. Po co dawać rodzinie fałszywe nadzieje? Pani Kowalska, zaczął chłodno, rozumiem pani ból, ale stan pani matki jest już bardzo zaawansowany. Najlepsze, co mogę zrobić, to przepisać leki łagodzące objawy i skierować panią do ośrodka opieki długoterminowej. Nie ma sensu przedłużać tego procesu niepotrzebnymi badaniami. Słowa uderzały Anetę jak ciosy. Patrzyła na lekarza z niedowierzaniem. Ale może jest jeszcze jakaś nadzieja? Nowe terapie, eksperymentalne leczenie? Proszę pani, przerwał jej Tomasz, nie podnosząc wzroku z nad dokumentów. Pracuję z takimi przypadkami od 10 lat. Widziałem setki pacjentów jak pani matka. Choroba Alzheimera nie wybacza. Najlepsze, co mogę zrobić, to być szczery. Maria przez cały czas siedziała cicho. Jej wzrok był nieobecny, jakby była gdzieś bardzo daleko. Ale kiedy Tomasz podniósł głowę, żeby spojrzeć na córkę pacjentki, stało się coś nieoczekiwanego. Starsza kobieta nagle wyprostowała się i wpatrzyła w niego intensywnie. Jej oczy, które jeszcze chwilę wcześniej wydawały się puste, nagle zabłysły dziwnym blaskiem rozpoznania. Ten naszyjnik, wyszeptała Maria, wskazując drżącą ręką na jego szyję.
Tomasz automatycznie sięgnął do małego srebrnego wisiorka, który nosił pod koszulą. Był to jedyny pamiątkowy przedmiot z dzieciństwa, który mu pozostał. Mały krzyżyk z wyrytą datą, który zawsze nosił ukryty pod ubraniem. Nikt nigdy go nie widział, a już na pewno nie ta chora kobieta. Skąd pani? Zaczął, ale Maria już odwróciła wzrok, wracając do swojego poprzedniego stanu. Przez moment w gabinecie zapadła niezręczna cisza. Tomasz czuł, jak jego serce przyspiesza, ale szybko odzyskał zimną fasadę. To przypadek, powiedział stanowczo. Pani matka prawdopodobnie majaczyła. To częste w tej chorobie. Wstał od biurka i sięgnął po receptę. Oto recepta na leki. Proszę się skontaktować z ośrodkiem opieki społecznej. Nie ma więcej, co mogę dla państwa zrobić. Aneta wzięła receptę drżącą ręką. Jej oczy były pełne łez. Dziękuję, doktorze, powiedziała cicho, pomagając matce wstać. Gdy wyszły, Tomasz został sam w swoim gabinecie. Sięgnął pod koszulę i dotknął naszyjnika. Ten mały krzyżyk był z nim od kiedy pamiętał, ale skąd ta stara kobieta mogła go znać? To niemożliwe. Potrząsnął głową, próbując przegnać te myśli. To był długi dzień, był zmęczony. Takie rzeczy się zdarzają. Chorzy na Alzheimera często mówią rzeczy bez sensu, ale kiedy tej nocy nie mógł zasnąć, cały czas wracała do niego ta scena. Spojrzenie Marii, jej pewność, sposób, w jaki wskazała dokładnie to miejsce, gdzie nosił naszyjnik. To przypadek, powtarzał sobie w myślach. Po prostu przypadek. Następne dni mijały Tomaszowi w rutynowej pracy, ale myśl o Marii Kowalskiej nie dawała mu spokoju. Im więcej próbował zapomnieć o tym dziwnym incydencie, tym wyraźniej pamiętał jej spojrzenie. Te oczy, które przez moment wydawały się widzieć więcej niż powinny. Podczas lunchu z kolegą dr Pawłem Zielińskim nie wytrzymał. Paweł, czy zdarzyło ci się kiedyś, żeby pacjent z Alzheimerem zobaczył coś, czego nie powinien wiedzieć? Doktor Zieliński spojrzał na niego zaintrygowany. Masz na myśli chwilę jasności? To się zdarza. Czasami pacjenci na krótko wracają do rzeczywistości. Dlaczego pytasz? Nie, nie o to mi chodzi. Tomasz pokręcił głową. Chodzi o coś niemożliwego do wyjaśnienia. Opowiedział przyjacielowi o incydencie z naszyjnikiem. Paweł słuchał uważnie, co jakiś czas marszcząc brwi. To rzeczywiście dziwne, przyznał w końcu. Ale może to nie był przypadek. Może ta kobieta gdzieś cię widziała wcześniej. W kościele, na jakimś spotkaniu.
Starsi ludzie często pamiętają szczegóły, które wydają nam się nieistotne. Pod koszulą, Paweł, podkreślił Tomasz. Ten naszyjnik zawsze noszę pod koszulą. Nikt go nie widzi. Tego wieczoru Tomasz postanowił sprawdzić coś, co nie dawało mu spokoju. Wszedł do swojego mieszkania i sięgnął po stare pudło z pamiątkami z dzieciństwa. Było tam niewiele, kilka zdjęć, świadectwa ze szkoły, stary dziennik. I wtedy znalazł to, czego szukał, nie wiedząc, że szuka. Stara, pożółkła fotografia z przedszkola. Miał wtedy może 5 lat, stał w pierwszym rzędzie z grupą dzieci. Z tyłu stała młoda nauczycielka uśmiechnięta, z ciemnymi włosami spiętymi w kok. Na odwrocie zdjęcia ktoś napisał: Grupa pszczółek, przedszkole numer 12, Pani Maria, 1995 rok. Serce Tomasza zabiło szybciej. Pani Maria, czy to możliwe? Następnego dnia w pracy nie mógł się skupić. Podczas wizyty u kolejnego pacjenta myślami był gdzieś indziej. W końcu, nie wytrzymując, poprosił sekretarkę o odnalezienie adresu Marii Kowalskiej. Doktorze, czy wszystko w porządku? Spytała zaniepokojona pielęgniarka. Wydaje się pan nieobecny. Wszystko dobrze, odpowiedział szybko. Czy może pani sprawdzić, czy Maria Kowalska miała kiedyś związek z przedszkolem numer 12? Pielęgniarka spojrzała na niego dziwnie, ale zgodziła się pomóc. Po godzinie wróciła z informacjami. Doktorze, to niezwykły zbieg okoliczności, powiedziała podekscytowana. Maria Kowalska rzeczywiście pracowała w przedszkolu numer 12, zanim została nauczycielką historii. Pracowała tam przez 5 lat, od 1993 do 1998 roku. Tomasz poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. To nie był przypadek. Ta kobieta rzeczywiście go znała. Ale jak mogła go rozpoznać po ponad 20 latach? I jak mogła wiedzieć o naszyjniku? Tego wieczoru siedział w swojej kuchni, patrząc na starą fotografię. Próbował sobie przypomnieć cokolwiek z tamtego okresu, ale jego wspomnienia z przedszkola były bardzo mgliste. Pamiętał zabawy, śpiewy, ale konkretne twarze nie. Ale był jeden szczegół, który nagle wrócił do jego pamięci. Pamiętał, że była nauczycielka, która zawsze go pocieszyła, gdy płakał z tęsknoty za mamą. Ktoś, kto miał ciepłe ręce i łagodny głos. Ktoś, kto nazywał go małym rycerzem z powodu naszyjnika, który zawsze nosił. Mały rycerzu, twój krzyżyk będzie cię chronił. Te słowa nagle pojawiły się w jego pamięci, jakby ktoś je właśnie wypowiedział. Tomasz wstał od stołu i zaczął chodzić po kuchni.
To było niemożliwe. Kobieta z zaawansowanym Alzheimerem nie mogła pamiętać szczegółów sprzed 25 lat, gdy jednocześnie nie poznawała własnej córki. A jednak tej nocy śniły mu się fragmenty wspomnień. Ciepłe objęcia, łagodny głos śpiewający kołysanki, delikatne palce poprawiające jego mały krzyżyk. Obudził się z uczuciem, jakby ktoś właśnie wywrócił jego świat do góry nogami. Przez następne dni Tomasz starał się pracować normalnie, ale w głębi duszy wiedział, że musi wrócić do Marii Kowalskiej. Musi zrozumieć, jak to możliwe, że ta chora kobieta rozpoznała go i jego naszyjnik. Może Paweł miał rację. Może choroba Alzheimera kryła w sobie więcej tajemnic, niż był gotowy przyjąć. Może jego podejście do pacjentów było zbyt chłodne, zbyt kliniczne. Może tracił coś ważnego, patrząc tylko na wyniki badań i statystyki. Wieczorem trzeciego dnia w końcu podjął decyzję. Musi odwiedzić Marię Kowalską. Nie jako lekarz, ale jako ktoś, kto potrzebuje odpowiedzi. Dom Anny i Marii Kowalskiej mieścił się w starej części Krakowa, w kamienicy z początku XX wieku. Tomasz stał przed drzwiami, trzymając w ręce małą książkę o historii Krakowa. Pretekst do wizyty, który wydawał mu się mniej podejrzany niż przyznanie się do prawdziwego powodu przyjścia. Aneta otworzyła drzwi z zaskoczeniem na twarzy. Doktor Nowak, co pan tutaj robi? Przepraszam, że przeszkadzam, zaczął niezręcznie. Pomyślałem, że może zbyt szybko wykluczyłem wszystkie możliwości leczenia pani matki. Chciałbym jeszcze raz z nią porozmawiać. Aneta wydawała się zaskoczona, ale zaprosiła go do środka. Mieszkanie było skromne, ale przytulne. Ściany pokrywały półki pełne książek, a na ścianach wisiały stare zdjęcia i dyplomy. Mama jest w salonie, powiedziała cicho Aneta. Dzisiaj ma dobry dzień. Poznała mnie rano i nawet jadła śniadanie bez pomocy. Maria siedziała w fotelu przy oknie, patrząc na ulicę. Gdy Tomasz wszedł do pokoju, podniosła wzrok. Przez moment jej oczy były niepewne, ale potem, ku jego zdumieniu, uśmiechnęła się. Tomek? To naprawdę ty, mały rycerzu? Aneta wstrzymała oddech. Tomasz poczuł, jak nogi robią mu się słabe. Skąd? Skąd pani wie, jak się nazywam? Maria wstała z fotela z większą sprawnością, niż można by oczekiwać od kobiety z Alzheimerem.
Jak mogłabym zapomnieć? Byłeś najcichszym dzieckiem w mojej grupie. Zawsze siedziałeś w kącie z książeczką, a jak ktoś cię zaczepił, głaskałeś swój mały krzyżyk i mówiłeś, że mama powiedziała, że będzie cię chronił. Tomasz usiadł ciężko na kanapie. To było niemożliwe. Pamiętał teraz wszystko. Jak to pani Maria pocieszyła go pierwszego dnia w przedszkolu, jak uczyła go wiązać sznurówki, jak czytała mu książki o rycerzach. Ale jak pani może to wszystko pamiętać? Córka mówiła, że czasami nawet jej pani nie poznaje. Twarz Marii stała się smutna. Alzheimer to dziwna choroba, Tomku. Zabiera mi większość wspomnień, ale niektóre są tak głęboko wryte w moim sercu, że choroba nie może ich dosięgnąć. Ty jesteś jednym z tych wspomnień. Aneta płakała cicho w kącie pokoju. Mama nigdy nie mówiła o swoich uczniach z taką czułością, wyszeptała. Nawet o mnie nie mówi tak jak o panu. Maria podeszła do Tomasza i delikatnie dotknęła jego dłoni. Pamiętam dzień, kiedy twoja mama nie przyszła po ciebie. Czekałeś przy oknie przez 2 godziny, płacząc i trzymając się za naszyjnik. Gdy w końcu przyszła, tłumaczyła, że miała wypadek samochodowy i leżała w szpitalu. Byłeś taki przestraszony, że przez tydzień nie chciałeś puścić mojej ręki. Tomasz pamiętał ten dzień. Pamiętał strach, bezradność, a potem ciepło objęć pani Marii, która została z nim, aż mama w końcu nie przyjechała. Tłumaczyłaś mi wtedy, że czasami dorośli też się boją, ale że zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie przy nas w trudnych chwilach. A ty zapytałeś mnie, czy ja też się czasami boję? Uśmiechnęła się Maria. Powiedziałam ci prawdę, że wszyscy się czasami boimy, ale że miłość jest silniejsza niż strach. Tomasz poczuł, jak coś pęka w jego sercu. Przez wszystkie te lata budował mury wokół siebie, stawał się coraz bardziej chłodny i zdystansowany. A ta kobieta, nawet walcząc z chorobą, która zabierała jej wszystko, pamiętała o miłości, którą okazywała dziecku 25 lat temu. Przepraszam, powiedział nagle. Przepraszam za tamten dzień w szpitalu. Potraktowałem panią jak przypadek do zamknięcia w dokumentach. Maria usiadła obok niego. Tomku, czy zostałeś lekarzem, żeby pomagać ludziom? Tak. Myślałem, że tak. A kiedy ostatni raz poczułeś, że naprawdę komuś pomagasz?
Tomasz milczał długo. Nie potrafił przypomnieć sobie takiej chwili. Praca stała się rutyną, pacjenci numerami, a ich cierpienie statystyką. Nie pamiętam, przyznał w końcu. Może dlatego, że zapomniałeś o tym, co najważniejsze, powiedziała łagodnie Maria. Zapomniałeś, że medycyna to nie tylko nauka, ale przede wszystkim miłość do drugiego człowieka. Aneta podeszła do nich. Doktorze, czy to znaczy, że może jednak jest nadzieja dla mamy? Tomasz spojrzał na Marię, która mimo choroby potrafiła go dojrzeć, rozpoznać i przypomnieć mu o tym, kim kiedyś był. Może rzeczywiście było coś, czego wcześniej nie brał pod uwagę. Może istniały formy terapii, o których nie myślał, bo był zbyt skoncentrowany na beznadzieja przypadku. Nie mogę niczego obiecać, powiedział powoli, ale może warto spróbować. Po raz pierwszy od lat Tomasz poczuł coś, co myślał, że stracił na zawsze – nadzieję. 3 miesiące później gabinet dr Tomasza Nowaka wyglądał zupełnie inaczej. Znikły sterylnie białe ściany, zastąpiły je ciepłe, jasne kolory. Na biurku stały zdjęcia nie tylko dyplomów, ale także uśmiechniętych pacjentów. A w małej szafce za biurkiem leżała stara fotografia z przedszkola. Maria przychodziła do niego 3 razy w tygodniu. Nie była to tradycyjna terapia medyczna. Tomasz stworzył dla niej program łączący elementy terapii wspomnieniowej, muzykoterapii i przede wszystkim zwykłej ludzkiej rozmowy. Nie, choroba nie zniknęła. Były dni, gdy Maria nie poznawała nikogo, gdy była zagubiona i przestraszona. Ale były też dni, jak ten dzisiejszy, gdy jej oczy błyszczały jasnością i mądrością. Tomku, powiedziała, siedząc w wygodnym fotelu, który specjalnie dla niej kupił. Opowiedz mi o swoich pacjentach. W ciągu tych miesięcy coś się zmieniło w sposobie, w jaki Tomasz podchodził do swojej pracy. Każdy pacjent przestał być przypadkiem. Stał się człowiekiem z własną historią, własnymi marzeniami i obawami. Wczoraj przyszedł do mnie pan Kowalski, opowiadał. Ma początki demencji, ale nie chce się poddać. Zaczął pisać pamiętnik dla swoich wnuków. Każdego dnia zapisuje jedne wspomnienie, żeby zostało coś po nim, gdy choroba weźmie górę. Maria słuchała z uwagą. A dałeś mu na to szansę? Tak. Wcześniej powiedziałbym mu, żeby się przygotował na najgorsze. Teraz pomagam mu walczyć o każdy dzień jasności umysłu. Aneta, która zawsze towarzyszyła matce podczas wizyt, uśmiechnęła się przez łzy. Nie poznałabym pana, doktorze. Kiedy pierwszy raz spotkaliśmy się w szpitalu, wydawał się pan tak zimny.
Tomasz spojrzał na naszyjnik, który wciąż nosił, ale już nie ukrywał go pod koszulą. To pani mama przypomniała mi, kim jestem naprawdę, albo raczej, kim chciałem być, gdy zostałem lekarzem. Maria nagle wstała i podeszła do okna. Przez chwilę wyglądała, jakby była gdzieś bardzo daleko. Mamo? Aneta podbiegła do niej zaniepokojona. Ale Maria odwróciła się z uśmiechem. Pamiętam jedno z twoich pytań z przedszkola, Tomku. Zapytałeś mnie kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie są smutni, a inni szczęśliwi. Tomasz poczuł, jak serce mu przyspiesza. To było pytanie, które nurtowało go przez całe życie. Co pani mi wtedy odpowiedziała? Powiedziałam ci, że szczęście to nie to, co nam się przydarza, ale to, co robimy dla innych. Że najszczęśliwsi są ci, którzy potrafią dawać miłość, nawet gdy sami jej potrzebują. Te słowa uderzyły Tomasza z mocą objawienia. Przez lata szukał szczęścia w sukcesie zawodowym, w uznaniu kolegów, w doskonałości medycznej. A tymczasem odpowiedź leżała w czymś znacznie prostszym, w możliwości niesienia ulgi cierpiącym. Wieczorem, gdy Maria i Aneta już wyszły, Tomasz siedział w swoim gabinecie i myślał o dziwnych kolejach losu. Gdyby nie odrzucił tej starej kobiety z taką bezwzględnością, nigdy nie doszłoby do tego spotkania. Gdyby nie zauważyła jego naszyjnika, nigdy nie przypomniałaby mu o tym, kim kiedyś był. Na biurku leżała kartka z rezultatami najnowszych badań Marii. Choroba wciąż postępowała, to prawda, ale jej jakość życia znacznie się poprawiła. Miała więcej dni jasności, więcej chwil radości. I co najważniejsze, nie była sama. Tomasz wziął do ręki telefon i wybrał numer doktor Zielińskiego. Paweł? To ja. Chciałem cię zapytać, czy chciałbyś mi pomóc w nowym projekcie? Myślę o stworzeniu programu terapii wspomnieniowej dla pacjentów z demencją. Po drugiej stronie słuchawki zapanowała cisza. Tomek, to naprawdę ty? Ten sam człowiek, który jeszcze 3 miesiące temu mówił, że nie ma sensu walczyć z Alzheimerem, ten sam. Ale ktoś mi przypomniał, że medycyna to nie tylko walka z chorobą, ale przede wszystkim troska o człowieka. Miesiąc później otworzyli pierwszy w Krakowie ośrodek terapii wspomnieniowej. Maria była jego pierwszą pacjentką, ale nie ostatnią. Gabinet Tomasza zapełnił się zdjęciami rodzin, które odzyskały nadzieję, listami wdzięczności od pacjentów, którzy poczuli się znów ludźmi, a nie tylko przypadkami medycznymi.
Pewnego dnia, gdy Maria miała szczególnie jasny dzień, zapytała go: Tomku, czy jesteś teraz szczęśliwy? Spojrzał na nią, tę starszą kobietę, która walczyła z okrutną chorobą, ale wciąż potrafiła dawać miłość i mądrość. Pomyślał o wszystkich pacjentach, którym pomógł, o nadziei, którą przywrócił ich rodzinom, o tym, jak odzyskał sens swojej pracy. Tak, pani Mario, jestem szczęśliwy. Dzięki pani pamiętam, że nasze życie ma sens tylko wtedy, gdy służy innym. Maria uśmiechnęła się i dotknęła jego naszyjnika. Ten mały krzyżyk rzeczywiście cię chronił, mały rycerzu. Chronił cię przed utratą tego, co najważniejsze, przed utratą swojego serca. Gdy zapadł wieczór, a Maria i Aneta wróciły do domu, Tomasz pozostał w gabinecie. Dotknął naszyjnika i pomyślał o dziwnych drogach, którymi los prowadzi ludzi do siebie. Czasami potrzeba utraty pamięci jednej osoby, żeby inna mogła odzyskać to, co najważniejsze. Maria może nie pamiętała już wielu rzeczy, ale jej serce pamiętało miłość. I to była najważniejsza lekcja, jakiej mogła nauczyć. Że miłość jest silniejsza niż zapomnienie, że troska o drugiego człowieka daje sens nawet najtrudniejszym chwilom. Nazajutrz w jego gabinecie czekała już kolejna rodzina, ojciec z początkową demencją i jego syn, który szukał nadziei. Tomasz uśmiechnął się do nich ciepło i zaprosił do środka. Nazywam się doktor Tomasz Nowak, powiedział, i jestem tutaj, żeby państwu pomóc. Razem znajdziemy sposób, żeby walczyć z tą chorobą. Bo medycyna to nie tylko nauka, to przede wszystkim miłość do drugiego człowieka. I w tym momencie wiedział, że Maria byłaby z niego dumna.